16 czerwca 2025 roku, poniedziałek. Dzień powszedni. Kolor szat, zielony. 11. tydzień zwykły. Pierwsze czytanie. Stałość apostołów wśród doświadczeń. Psalm. Pan Bóg okazał ludom swe zbawienie. Ewangelia. Nie stawiajcie oporu złemu. Pierwsze czytanie z drugiego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Bracia, napominamy was, abyście nie przyjmowali na próżno łaski Bożej. Mówi bowiem Pismo, w czasie pomyślnym wysłuchałem Cię, w dniu zbawienia przyszedłem Ci z pomocą. Oto teraz czas upragniony, oto teraz dzień zbawienia. Nie dając nikomu sposobności do zgorszenia, aby nie wyszydzono naszej posługi, okazujemy się sługami Boga przez wszystko, przez wielką cierpliwość, wśród utrapień, przeciwności i ucisków, w chłostach, więzieniach, podczas rozruchów, w trudach, nocnych czuwaniach i w postach, przez czystość i umiejętność, przez wielkoduszność i łagodność, przez objawy Ducha Świętego i miłość nieobłudną, przez głoszenie prawdy i moc Bożą, przez oręż sprawiedliwości zaczepny i obronny, wśród czci i pohańbienia, przez zniesławienie i dobrą sławę. Uchodzący za oszustów, a przecież prawdomówni, niby nieznani, a przecież dobrze znani, niby umierający, a oto żyjemy, jakby karceni, lecz nie uśmiercani, jakby smutni, lecz zawsze radośni, jakby ubodzy, a jednak wzbogacający wielu, jako ci, którzy nic nie mają, a posiadają wszystko. Oto Słowo Boże. Psalm. Pan Bóg okazał ludom swe zbawienie. Śpiewajcie Panu pieśń nową. Albowiem uczynił cuda. Zwycięstwo mu zgotowała jego prawica i święte ramię jego. Pan Bóg okazał ludom swe zbawienie. Pan okazał swoje zbawienie. Na oczach pogan objawił swą sprawiedliwość. Wspomniał na dobroć i na wierność swoją. Dla domu Izraela. Pan Bóg okazał ludom swe zbawienie. Ujrzały wszystkie krańce ziemi zbawienie Boga naszego. Wołaj z radości na cześć Pana cała ziemio. Cieszcie się, weselcie i grajcie. Pan Bóg okazał ludom swe zbawienie. Aklamacja. Alleluja, alleluja, alleluja. Twoje słowo jest pochodnią dla stóp moich, Panie, i światłem na mojej ścieżce. Alleluja, alleluja, alleluja.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Słyszeliście, że powiedziano, oko za oko i ząb za ząb. A ja wam powiadam, nie stawiajcie oporu złemu, lecz jeśli cię ktoś uderzy w prawy policzek, nadstaw mu i drugi. Temu, kto chce prawować się z tobą i wziąć twoją szatę, odstąp i płaszcz. Zmusza cię ktoś, żeby iść z nim 1000 kroków, idź 2000. Daj temu, kto cię prosi, i nie odwracaj się od tego, kto chce pożyczyć od ciebie. Oto słowo Pańskie. Kochani, słowa Jezusa, nie stawiajcie oporu złemu, są trudne, a nawet prowokujące. Czy mamy zgadzać się na zło, milczeć wobec niesprawiedliwości? Nie o bierność jednak chodzi, lecz o głęboką przemianę serca według logiki krzyża. Chrystus nie odpłacał złem za zło, lecz przebaczył z wysokości krzyża. Święty Paweł przypomina, że zgorszenie często rodzi się w samym Kościele, z grzechu, obojętności, hipokryzji. Każdy ochrzczony powinien uczynić rachunek sumienia ze swej wiarygodności i czystości intencji. Tylko świadectwo wiernej cierpliwości odzyska zaufanie świata. Prawo odwetu, oko za oko, ograniczało zemstę, ale Jezus proponuje coś jeszcze większego, miłość przekraczającą logikę przemocy. Nie nawołuje do rezygnacji z obrony, lecz do postawy serca wolnego od nienawiści. Ewangelia to nie słabość, ale wielka odwaga przebaczenia, jaką mieli święci Maksymilian Kolbe czy Teresa z Lisieux. Oni milczeli wobec krzywd, modlili się za prześladowców, zwyciężali przez miłość. Życie według Ewangelii może wydawać się przegrane, lecz właśnie w nim tkwi prawdziwa moc przemieniająca świat. Jezu, daj mi łagodne serce, ucz mnie zwyciężać dobrem, a nie przemocą. Niech moja postawa będzie świadectwem wiary, która odnawia Kościół i świat. Amen.